Cześć, z tej strony Xyrion, witajcie w kolejnym odcinku gry w Warstone Tower Defense. No, ostatnio zbudowaliśmy magiczną akademię i studię many, także dzisiaj będziemy kontynuowali naszą przygodę. Pogadajmy najpierw może z dziadeczkiem, bo on tam ma trochę tych dialogów, nie możemy ich zaniedbywać. W końcu nie tylko tutaj gramy, ale też wczuwamy się w fabułę, tak? Okej. Jak mogę uzyskać dostęp do większej ilości czarów? Po pewnym czasie zaczniesz zdobywać nowe magiczne runy. Jeśli jednak chcesz rzucić nowe zaklęcie na kogoś, możesz zdobyć nowe runy, ucząc się umiejętności z drzewa mądrości. Ikony umiejętności, które reprezentują czary, są szare. Dobrze wiedzieć. Co zrobić, by zaklęcie było potężniejsze? Możesz ulepszyć poziom zaklęcia dzięki kulom zdolności. Niektóre umiejętności czarodzieja również wpływają na moc zaklęć. Okej. Dlaczego po prostu nie zablokujemy wrogów kamieniami? Dobre. Dobre pytanie. Muszę przyznać, że często odczuwam pokusę, by tak zrobić, ale legenda głosi, że taka podła sztuczka spowoduje, że magia zniknie z kamieni. To może być kłamstwo, ale wolałbym nie próbować. Opowiedz mi o typach zbroi i ataku. Dostępne są 4 rodzaje pancerzy. Nieuzbrojony, bestie, gremliny, chochliki, lekki pancerz, trole i nietoperze, średni, wojownik, trolli i ciężki pancerz. Istnieje 5 typów ataków. Normalny, czyli chłopi, przeszywający, łuczniczki, ostrzał z broni palnej strzelcy, magiczny atak i atak gwiezdny. Mów dalej. Każdy typ ataku zadaje dodatkowe obrażenia plus 50% jednemu typowi pancerza, a zmniejszone obrażenia minus 25% innemu. Pozostałe typy pancerzy otrzymują domyślne obrażenia. Jak choćby? Na przykład obrażenia strzelca to od 9 do 13. Ma typ ostrzał z broni palnej, który zadaje 150% obrażeń przeciw jednostkom bez pancerza takim jak dziki. Tak więc zada im 13 do 19 obrażeń. Jasne? Dowiedz się, jaki rodzaj zbroi mają zbliżające się potwory i przyzwij jednostki, które zadają im najwięcej obrażeń. O, to jest przydatne. Czyli widzicie, nie zawsze warto jeden typ jednostek stawiać na planszy, tak? No bo różne jednostki wroga wymagają różnych ataków od nas. Okej, pogadaliśmy z nim, wystarczy. Zaczynamy kolejną misję. A co? Czyli mamy tak, mroczny las, wąwóz duchów i w marszu. No to może zróbmy sobie dzisiaj w marszu. Poziom trudności normalny, pierwszy jakby poziom misji, no to do boju.
Okej. Co tu się dzieje? Armia trolli jest blisko, nie powinnyśmy się spotkać z nimi twarzą w twarz. Z tego co... Aha, dobra, dziś, okej. Plan polega na zapełnieniu szczelin kryjówki kamieniami i zamknięcie wejść do niej. To powinno ich opóźnić, dopóki nie naładujemy kryształu. Okej. Dałem każdemu wojownikowi bombę. Gdy tylko wojownicy dojdą do końca drogi, umieszczą bomby w szczelinach. 20 bomb wystarczy, by stworzyć mały Armagedon. Bądź ostrożny, trolle są poważnym zagrożeniem nawet bez ich armii. Na pewno będą próbować wtrącać się. Dobra. O, patrzcie, mamy te wilki latające i tak dalej. Ja myślę, żebym wziął latających. A dwójkę nawet. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra. Musimy na dzień dobry im damy to. O. Będzie magiczka i łuczniczka obok siebie. <clears throat> A widzicie? Ach, jednak strzelają. Ale może się uda przejść. Dobrze, nie zdążył strzelić. Tam widzę, że sobie dajemy radę. Dobrze. Dobrze, dwóch naszych przeszło. Pięknie. Dałbym też dwa wilki, niech biegną przodem. Okej. Co to robi? Czy to... Może nie mogę teraz rzucać. Tutaj damy chłopków. I już nie mam pieniążka. Okej. To startujmy. Dobra. Wilki biegną pierwsze. No, dużo odjął. Dwóch ma strzelających. O, pudło. Aha, bo my mamy tutaj, widzicie, refleks. 28% atak, procent nasz... Wow. Się mieszam. Orzeł unika 28% ataków. Nieźle. No, powiem wam, że daliśmy radę i to ładnie. Wilków nie możemy ulepszać. Co tam damy, żeby szło w... Czyli tak, orzełki może dajmy tak. Pierwsze dajmy strzelców, oni są... I ulepszymy jednego z nich. Dobra, tam mamy ok. Już mnie nie stać. No to jedziemy. Te wilki to aż za szybkie.
Potrzebujemy, żeby szli bardziej w grupie, wtedy trudniej ich będzie eliminować. Naszych koleżków. Nie wiem, czy ktoś z nas przeszedł, czy nie. Dobra. Dobra. Nie jest to takie proste. No, wytrzymali są ci bombardierzy, dobrze sobie radzą. Przeszliśmy. Dobrze. Dajmy łuczniczki. Ulepszmy je. A tutaj na razie nie ulepszę nic. Czy ja mogę... Czy... Okej, popatrzcie. Nie widać tego, co prawda, ale zrobiłem jakieś magię. No i dalej nam dochodzą właśnie nasze krasnoludy. Jeszcze dajmy te panienki. Dobra. Ulepszmy jednego ptaszka. Zobaczymy, jak to zadziała.
Tutaj dałbym drugiego krasnoluda. Nice. Nawet nieźle to wyszło. Czy jeden nam przejdzie? Czy nie? A, prawie. Dobra, ulepszamy. Tutaj wystarczy. Tego ulepszę. Dobra. Okej, jedziemy. Tak, tu mamy te lepsze ptaszki. One mają nadal 28% uników. I te wilki to jest taka dobre rozproszenie. One, wilki z tymi ptaszkami mniej więcej na równi lecą, więc są w stanie jakoś ominąć wroga. Tutaj oni sobie dobrze też radzili, bo się w miarę uzdrawiali. O kurczę. Co tam się dzieje? Prawie przeszli. Uhuhu. Widzicie, skupiłem się na tych na dole i na górze prawie nam przeszli. Mam dwóch tych wilków. Znaczy, no, dwóch dodatkowych. Dobra. Ach, i tutaj zrobimy wojowniczkę. No. Mają tą aurę, ciekawy jestem. Dobra, orełki przeszły. No tam na górze sobie nawet szybko poradziliśmy. <laughs> Wiecie co? Tutaj...
Tak, zrobimy tam na dole. Tutaj dam jeszcze chłopka. Dobra. Jedziemy z koksem. Wow, ten troll mistrz jest mocny. Nogusza. Czy on trochę jak ten templariusz jest. Krasnoludy to muszę puścić prawie że razem. Zrobimy taki trochę tutaj myk, że ale łuczniczki są troszeczkę szybsze, więc będą szły tak trochę jak wilki. Dobra. Będzie git. Będzie pan zadowolony. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. One leczą, to jest fajne. Ale dość szybko umierają. Pięknie. Tu trochę nam przeszli. O, i tam nasze wojowniczki przejdą, pięknie. O, no to tylko jeden gostek i wygraliśmy. No, elegancko. Zwycięstwo. Pięknie. Odbieramy złoto, odbieramy nagrodę. Nowe zadanie. W sprytny sposób okpiłeś trolle, pokrzyżowałeś też ich plany. Proponuję uczcić tę okazję, odbudując arenę. Nadszedł czas, aby wszyscy wiedzieli, kto jest tutaj utalentowanym dowódcą. Co ty na to? Buduje arena 2. Żyjący klejnot. Gdzieś tam znajduje się kanion ukryty przed wścibskimi oczyma, gdzie można znaleźć monstrualnych rozmiarów szmaragd. Potrzebujemy go, aby zrealizować jeden z naszych projektów. Czy zdołasz go znaleźć? Ciekawe.
Kup zwój lodowego tornada, trującego obłoku, meteoryt błyskawicz. Okej. I nowy... Aha, Arna 2. No to budujemy od razu, skoro to jest dostępne. Nagroda. Pięknie, nowe zadanie. To jest chyba go... O, kopalnia złota. Kolejny poziom będzie? Szyb wydobywczy złota. Jest szansa na zdobycie mitrilowych narzędzi dla naszej kopalni. To podwoi nasze zyski. Zdobądź dla nas mitril. Okej. Mamy trochę tego mitrilu. Godzina 0. Osiągnęliśmy cel. Magiczny gaj znajduje się za tą kamienną bramą, ale uważaj, jeśli wierzyć księdze wiedzy, to miejsce jest święte dla trolli. Wykorzystują całą swoją potęgę, aby uniemożliwić nam osiągnięcie naszego celu. Okej. Ach, ty mały desperacie, to miejsce, do którego zmierzasz, jest złe, bardzo złe. Nie powinieneś wtykać tam swojego nosa bez zwojów. Jeśli byłbym na twoim miejscu, przysięgam, nawet nie postawiłbym tam stopy. Trujący obłok, średnia mikstura lecząca i zwój meteoru. No to kupmy to, zrobimy od razu to. Trujący obłok. Jest tu coś takiego? Fajne. Kupię może, albo kurczę, mało mamy. Nie chcę na razie wydawać. Napierdolę, dobra, zmienimy asortyment. O, trujący obłok. To mieliśmy kupić. Czy tam była średnia, czy mała mikstura lecząca? Ech, to muszę, no i sorry. Średnia mikstura lecząca i zwój meteoru, czyli tak, średnia mikstura lecząca i zwój meteoru. Pięknie. No to mamy nagrodę. Proszę bardzo, kolejny poziom. Przywołanie furii to jest ciekawe trochę, ale... A może sobie weźmiemy jeszcze dodatkowe zaklęcia, co wy na to? No weźmy, a czemu nie? Nauczymy się. Dobra. Od razu sobie to włóżmy, żeby nie zapomnieć. O, to jest defekcik jakiś. Aura kamienia. To przecież też mamy już. Co tu się dzieje? No to słuchajcie, myślę, że burzę sobie na razie wsadzimy tam. Burza jest spoko. Też różne przedmioty możemy sobie powsadzać je.
O. Zasięg łuczniczek i amazonek wzrasta o 15%. Może się przyda. Okej. Zwój błyskawic, a może zamiast zwoju błyskawic weźmy sobie, nie wiem, miksturę many. Mamy ich trochę, trzeba ich używać, nie? No, myślę, że jeszcze poulepszajmy sobie coś. Nie możemy tu. O ja. Lepsze wykorzystanie zdolności. Proszę. Bierzemy. I jeszcze odporność na zaklęcia. O, to dobrze wiedzieć. Wiedźmini, tak. Dobra, coś, co wymaga metalu. I co możemy... O, tutaj, dobra, jedziemy. Ło, tutaj to już mocno poszliśmy do przodu. Mitril. Umierając, bombardier pozostawia dynamit, który zwala z nóg przeciwników, gdy wybucha. O, ciekawe. To może być dobre. Tutaj mamy, możemy jedno sobie kupić. Tutaj kolejny mitril. Czyli widzicie, niektóre jednostki są tylko i wyłącznie do tej misji, gdzie my wysyłamy swoje jednostki. No to no cóż, no tak to jest. Okej. Dobra. No, to dzięki za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Jeżeli macie jakieś sugestie co do prowadzenia tych gier, no to nie wstydźcie się, piszcie w komentarzach. Dziękuję Wam za oglądanie, no i do zobaczyska w kolejnym odcinku. Cześć.